To jest część mapy, którą muszę przejść, mając tylko pół serduszka. Wiedząc, że zginę od upadku z 3,5 bloku, wiem, że ten challenge będzie bardzo trudny. Zostawcie łapkę i suba, kto jeszcze tego nie robi, a ja już zapraszam do odcinka. Dobra widzowie, na początek, żeby było mi łatwiej, to zaczniemy sobie od poziomu normalnego. O. <laughs> Co jest stało z moją postacią? O dobra, już jest. Zaczniemy sobie od poziomu normalnego, czyli od dwóch serc, żeby było mi po prostu prościej. No i co? No i startujemy, dobra. 3, 2, 1, skok, dobra. No i widzicie, no tutaj gdybym miał pół serduszka, to już bym zginął. Jesteśmy już na dole, czyli dosyć trudna część jest już za nami. Teraz biegniemy. No to jest bardzo proste, no trzeba tylko omijać drzewa. Więc no. Dobra, teraz dosyć trudny poziom. Ojć. Dobra, <laughs> przeżyliśmy to. Tak, kurde, no. <laughs> Z przyzwyczajenia tak skoczyłem i z myślą, że nic mi się nie stanie, ale przez to mamy już kolejny raz pół serduszka i wystarczy tylko zejść, zeskoczyć z trzech czy tam, no trzech bloków i już zginiemy, tak więc trzeba uważać. Czemu ja to tak szybko robię? Dobra, teraz kaktusy. Mając pół serduszka mogę tylko po prostu dotknąć kaktusa i od razu zginąć, tak więc w niektórych miejscach muszę bardzo uważać. Uważać. Właśnie o tym mówiłem. Jezus, to był za dźwięk. Jest. Teraz bardzo trudny poziom, jest to chyba jeden z najtrudniejszych poziomów, o ile się nie mylę. Ja pierdzielę, widzowie! Zatrzymałem się tylko na chwilę. Przerwało mi W, na chwilę, na chwilę mi przerwało W i już zginąłem. Tak więc widzowie, jest to bardzo trudne.
Widzę, idealnie, jesteśmy, dobra. O, nie wiem, jak on się nazywa. Taki no, ciemny, z ciemnymi drzewami. Tym Spidermanem. To już jest koniec, tak? A nie! To nie jest koniec! Widzowie jeszcze... Nie wiem, to może jest ostatni biom, ja nie wiem. Czemu? Czemu to był portal? Dobra, nieważne. W ogóle ta lawa taka ciemna jest, nie wiem czemu. Chyba zbagowało, no nie! Skok. To jest skok. Tu nie, to... Kurde, nie umiem mówić. Tu przeżyjemy, chciałem powiedzieć. Dobra. Pięknie, pięknie. Ładnie. Wyjdź, wyjdź. Chciałam na to wskakiwać, żeby... To chyba będzie koniec. Mam taką nadzieję, bo naprawdę bardzo trudna jest ta mapa. Czemu? Pięknie omijamy to, pięknie omijamy to. I nie, to jeszcze nie koniec. Musimy pod tą górę wejść, ja pierniczę. I uwaga, czy będzie jeszcze jakieś zejście w dół? Nie. Aha, czyli tu skaczemy. Jest! Zwycięstwo! Dobra, widzowie, teraz lecimy na pół serduszka. Możemy zginąć. Nie możemy zginąć na tym, bo będziemy musieli iść od początku. Tutaj od początku. To jest to. Ja pierniczę! Co? Co ja zrobiłem, widzowie? Jakim ja jestem drewnem w tą grę. Dobra. Widzowie, udało się za drugim razem. Znaczy, no, tak jakby za pierwszym. Tak jakby. Teoretycznie i tak w ogóle, dobra. To się udało. Sprint mi się przez przypadek włączył, dobra. Dobra, widzowie. Widzowie, to się dzieje, to się dzieje, to się dzieje, to się dzieje. Tak, 9. minuta. My to skończymy, widzowie, my to skończymy szybciej niż mając dwa serduszka. Ja pierniczę. Skaczemy, skaczemy. I puf!
Co?